Dobrze, że przechwyciliśmy kamerę, bo musimy wam powiedzieć całą prawdę. Radek wam tego nie powie. Towarzystwo nie dopisało. <laughs> Ogólnie mówimy sobie wszyscy per pan. Mówimy dzień dobry z rana. Mijamy się tylko, jakbyśmy się nie znali. Nie mamy żadnych atrakcji, zero. A najgorsze jest to, że nie robimy nic. Mamy dookoła piękną plażę, las, rowery, spacery, sauna i takie różne beznadziejne atrakcje. Nie radzimy sobie. Jest po prostu nam tak przykro, <laughs> że się zdecydowaliśmy na taki post, że chyba tu ponownie wrócimy. <laughs>
Cześć wszystkim. Po takim wstępie, jak żeście słyszeli, no to można się spodziewać strasznego dramatu. Ale zanim ten dramat, pokażę wam małą pierdołę. Mała pierdoła ze mną dzisiaj nagrywa film. Eee, mała pierdoło. Dobra, kochani, jak to było? No więc na nasze dziesięciodniowe spotkanie nie przyjechały osoby przypadkowe. Każdy przyjechał z otwartą głową i okazuje się, że był ten, kto miał być. Wszyscy się pięknie uzupełniali. Wszystko było prima sort, towarzystwo pierwsza klasa. Krzysztof dotarł w dwudziestym dniu głodówki, kontynuował z nami. Komuś zdarzyła się potrzeba szybszego wyjazdu tuż przed końcem, ale generalnie całe spotkanie uważam za bardzo, bardzo udane. Troszeczkę z pewnymi obawami do tego podchodziłem, czy nikomu się nic nie stanie. Teraz kolejne spotkanie, jeśli będzie organizowane, będzie już zdecydowanie luźniejsze w głowie z mojej strony. Natomiast co się wydarzyło? No, przebadaliśmy się wzdłuż i wszerz na samym początku.
Tak. To my już zostaniemy, nam dowiozą. Resztę za dziesięć dni wam pobierzemy.
W międzyczasie, kiedy będę mówił i podsumowywał, będziecie widzieli trochę screenów, może jakaś muzyczka. I przy okazji badaliśmy codziennie. Codziennie oprócz tego wielkiego panelu z krwi, który robiliśmy, robiliśmy codziennie właśnie pomiary wagi, pomiary ciśnienia, pomiary glukozy, więc to bardzo fajnie się zmieniało. Pokażę Wam przy jakiejś innej okazji na sobie samym przede wszystkim. A średnio każdy uczestnik spotkania przez te dziesięć dni stracił na wadze siedem przecinek trzy kilograma uśredniając. No ale zaserwowaliśmy sobie bardzo dużą część, jeżeli chodzi o to, jak się odżywiać. Każdy wyjechał też na końcu z, ze swoją dietą, którą sam sobie ułożył, sam sobie wyliczył, wyliczył zapotrzebowanie energetyczne, sam sobie wymyślił, ile posiłków będzie jadł po zakończeniu postu i wyjściu e, oraz jakie chciałby, żeby jaki rodzaj diety to był. Więc do każdego dopasowaliśmy po kilka dni takiej diety. Idealnie przychodziły te osoby, wszystkich serdecznie pozdrawiam. I ustawialiśmy sobie, to bym chciał zjeść, to bym chciała zjeść, bla, bla, bla. Śniadanie, drugie śniadanie, obiad i tak dalej. Do samego końca stworzyliśmy posiłki idealnej diety dla, po to, żeby realizować cele. Ale w międzyczasie uczyliśmy się też o wysiłku fizycznym. E, udział e, wziął, zaprosiłem Mariusza, przyjechał, wszystko zreferował. E, Krzysztof, który stwierdził, że miał w międzyczasie cztery pytania. Na koniec wykładu stwierdził, że już nie ma żadnego pytania. Nie zostawiliśmy pytań bez odpowiedzi, zarówno z zakresu jedzenia, jak i z zakresu Kompozycji diety i treningu i rozwoju masy mięśniowej pod kątem utrzymania. Wszystko, wszystko, wszystko. Myślę, że każdy wyjechał w pełni gotowy zająć się sobą. No i poświęciliśmy trochę czasu rozwojowi osobistemu.
Proszę Państwa, dramaturgia rośnie. Otóż uczestniczka postu dwa tysiące dziewiętnaście podjęła niesamowite wyzwanie. Właśnie oto ona. Brawo, brawo!
Tam były elementy medytacji, tak jak mówiłem, że miały być troszeczkę na temat różnych metod pracy nad sobą, takich bardzo autonomicznych, że można samemu sobie to wykonywać. No i w samym, na samym końcu zajechał do nas T V N, który nakręcił materiał. Myślę, że niedługo będzie emitowany, więc mają ciekawsze materiały od nas wizualnie. Nie wszyscy chcieli brać udział w tym, ale dla T V N-u, ale były takie osoby, które udzieliły swoich wywiadów i myślę, że być może w najbliższy czwartek coś na antenie T V N-u się pokaże, także będzie mi bardzo miło. Kochani, tak wygląda za dnia nasza samotnia. To jest miejsce, w które każdy może sobie przyjść. Tu mamy piękny widok na morze, a tu jest osłonięty namiocik, do którego każdy może sobie przyjść i spędzić samotnie noc na plaży, mając prawo do prywatnego zachodu i wschodu słońca. Pierwsi chętni już byli, następni w drodze. Było świetnie. Moim zdaniem było świetnie. Świetnie. Dziękuję wszystkim, którzy przyjechali, za, za zaangażowanie, za to, że były takie otwarte głowy, że żeśmy się dobrze ze sobą bawili, wbrew pozorom tego, co mówiła Anetka. I naprawdę e, cieszę się na kolejne spotkanie. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie i wszystkich, którzy byli. Cześć, hej, hej.